Cześć! Nazywam się Roman Dawidowski i dzisiaj zapraszam Ciebie do całkowitego, kompletnego zestawu ćwiczeń, który dla Ciebie polecam. Polecam na start, na rozgrzewkę, polecam rano, w ciągu dnia, czy też wieczorem, kiedykolwiek złapiesz trochę czasu, aby zadbać o siebie. Nie potrzebujesz wiele, wystarczy Ci wygodny strój, do tego mata, na której będziesz ćwiczyć. Mogą być dwie, jeśli Twoje kolana są wrażliwe i potrzebujesz mieć miękko pod kolanami, połóż sobie dwie maty. Do tego krzesło z oparciem lub też gdzieś parapet w okolicy i pasek, długi, szeroki pasek lub też guma, guma do ćwiczeń. Tyle rzeczy Ci wystarczy, aby doświadczyć efektów. Układ ten, układ tych ćwiczeń układałem przez jakiś czas, badałem na sobie, sprawdzałem codziennie, codziennie go wykonuję, więc wiem, wiem, że działa, wiem, że przynosi fajne rezultaty. Zapraszam Ciebie do sprawdzenia. Kiedykolwiek masz trochę czasu, ja polecam zwykle rano, najlepiej rano, tak wygospodaruj swój czas, żeby mieć czas rano. Dzięki temu te ćwiczenia przeniosą Cię przez cały dzień. Efekty, efekty tych ćwiczeń będziesz doświadczać przez cały dzień, więc ranek jest najlepszy, ale jeśli nie ranek, jeśli rano potrzebujesz poukładać pewne rzeczy, to najpierw zajmij się tymi sprawami, które są tak bardzo pilne, następnie poświęć trochę czasu sobie, a doświadczysz efektów. Jeśli nie ty, to kto, kto się tym zajmie? Stań więc prosto. Na początek możesz stanąć również przed lustrem, aby poczuć swoje ciało trochę lepiej. Poczuć, zobaczyć, jak ono wygląda, gdzie, gdzie yy, są jakieś krzywizny ewentualnie, gdzie gdzieś cię tam nagina, prostuje. Rozpoznaj swoje ciało, poznaj się sam, sama ze sobą. Zamknij oczy i wykonaj kilka spokojnych oddechów. Te oddechy są bardzo ważne. Z tym oddychaniem poczuj swoje ciało, poczuj rozluźnienie w Twoim ciele. Poczuj, czy Twoje stopy, łydki, uda, pośladki, plecy, brzuch, klatka piersiowa, ramiona, barki, ręce, szyja, głowa, czy każda część Twojego ciała jest rozluźniona, czy energia płynie, czy może gdzieś są jakieś bloki. Jeśli poczujesz gdzieś potrzebę, pomyśl o tym miejscu, zrób wdech i z wydechem wypuść to napięcie, które jest gdzieś w tym miejscu. Na początek tych ćwiczeń przez jakiś czas zaczynamy na stojąco. Gdy już dojdziesz do wprawy, Zaczynać możesz od leżenia w pozycji relaksacyjnej, w której jeszcze bardziej poczujesz rozluźnienie w swoim ciele, ale na początek zaczynamy od pozycji stojącej. Wdech i wydech. Przez kilka pierwszych pozycji, które będziemy wykonywać, zwracaj uwagę większą na swój oddech. Poczuj, jak płynie ten oddech. Zrób szerszy rozkrok, ustaw tak stopę, aby palce były lekko skierowane do środka, pięty na zewnątrz i porusz barkami. Zakręć barkami z wdechem w górę, z wydechem w dół. Wdech i wydech, wdech i wydech. Wdech, wydech, wdech i wydech. Następnie krążymy barkami. Okręgi w jedną stronę, z wdechem do góry, z wydechem w dół i w drugą stronę. Następnie dołóż do tego rękę prawą, wdech i wydech, lewa, wdech i wydech. Wykonaj trzy okrążenia każdą z rąk, następnie dwie ręce razem w górę i wydech w dół. Wdech i wydech. I w drugą stronę. Cały czas zwracaj uwagę na całe swoje ciało, skanuj je oddechem, czy jest rozluźnione. Rozluźniamy ręce. Ułóż ręce na biodrach. Krążymy biodrami. Głowę utrzymuj w jednym miejscu. Pięć razy w jedną stronę. Cały czas oddychamy, rozluźniamy plecy, kręgosłup i w drugą stronę pięć razy. I pięć. Zmniejsz rozkrok. Poczuj, że ciężar Twojego ciała równo rozkłada się na Twoich stopach. Pięty, śródstopie, palce. Ciężar ciała równo leży na całym ciele. Unieś dwie ręce w górę, wyciągnij boki tułowia w górę. Z wdechem wyobraź sobie, że coś ciągnie Ciebie za czubek głowy wysoko do góry. Rozciągnij tułów, rozciągnij kręgosłup. Wdech i z wydechem rozluźnij całe ciało. I jeszcze raz. Wdech i wydech. Poszukaj przestrzeni w swoim ciele. Poszukaj lekkości, pozwól, żeby energia płynęła. Doświadcz tego przepływu. Zwiększ rozkrok. Palce stóp lekko do środka, pięty lekko na zewnątrz. Czubek głowy do góry. Z wydechem skręt w prawo, z wdechem do środka i wydech w lewo. Wydech, wdech, wydech, wydech, wdech, wydech, wdech.
I do środka. Utrzymuj linię wzroku na tym samym poziomie. I jeszcze raz. Wydech, wydech, wydech. Poczuj łagodne skręty kręgosłupa, rozluźnienie w plecach. Wydech, wydech, wydech i wydech. I do środka. Cały czas oddychamy równo, spokojnie i głęboko. Poczuj stopy na macie, poczuj rozluźnienie w całym ciele, łydki, uda, pośladki, plecy. Twoja świadomość wraca do środka. Nie myśl o niczym innym. Wszystko, co masz dzisiaj zrobić, przyjdzie, czeka tutaj za drzwiami na ciebie. W tym momencie liczysz się tylko ty. Czujesz swoje ciało, czujesz przepływ energii w nim. Twoja świadomość jest skoncentrowana na tobie. Stopy bliżej siebie, z wdechem prawa ręka w górę. Wyciągnij obydwa boki tułowia do góry. Wdech, przeciągnij się teraz w lewą stronę, rozciągasz cały prawy bok. Poczuj, że aż od stopy poprzez zewnętrzną krawędź nogi, prawy bok. Trzy oddechy. Wdech i zmieniamy stronę. Z wdechem wyciągamy się wysoko do góry. Obydwa boki tułowia i teraz łukiem w prawą stronę. Rozciągamy cały lewy bok. I do środka. Rozluźniamy całe ciało. Teraz wykorzystamy krzesło z oparciem. Jeśli nie masz krzesła z oparciem, może być parapet, może być ściana, na której oprzesz swoje ręce. Układamy ręce na podparciu i odmierzamy odległość. Oddal się tak, żeby tułów i wyciągnięte ręce mieściły się pomiędzy tobą i podparciem. Ustaw nogi prosto, w lekkim rozkroku. Nogi prosto, tułów prosto, z wdechem wyciągamy się do góry. Wdech, z wydechem skłon. Oprzyj ręce na podparciu. Nie zapadaj się między rękami, utrzymuj plecy wysoko, głowa luźno między ramionami. Nogi proste w kolanach i teraz pchnij pośladki do tyłu. Poczuj, jak rozciągają się nogi. Poczuj, jak rozciągają się twoje plecy. Spokojnie oddychaj. Pięć głębokich, spokojnych oddechów.
Jedna po drugiej oprzyj ręce na udach i powoli unieś się do góry. <clears throat> Odstaw krzesło. Następnie jedno z moich ulubionych ćwiczeń, przysiady, które właściwie wykonamy. Ustaw stopy pod biodrami, stopy równolegle do siebie, całe ciało wyprostowane z wydechem, biodra w tył, opuszczamy biodra w dół, ręce unoś do góry z wdechem, unoś tułów w górę. Wydech i wdech, wydech i wdech. Na początek w przysiadach schodź tak nisko, jak jest to dla Ciebie wygodne i komfortowe. Pokażę Ci przysiad z boku, stopy pod biodrami, całe ciało wyprostowane, z wydechem cofaj biodra w dół, unoś ręce do góry, z wdechem unosimy całe ciało w górę. Wydech i wdech, wydech i wdech. W tych przysiadach poczuj, że Twoje stopy mocno oparte są o podłoże i z każdym wdechem poczuj, że ciągniesz energię przez stopy do całego swojego ciała, natomiast z wydechem poczuj, że energia z Twojego ciała wychodzi poprzez stopy do ziemi. Wykonamy dziesięć przysiadów. Wydech, wdech. I rozluźnienie. Czujesz już energię w swoich stopach, kolanach, całym ciele, aż od stóp do głowy poczujesz w pewnym momencie, jak energia płynie. Następnie przysiady energetyczne, coś, co wymyśliłem pewnego dnia właśnie po przysiadach, gdy chciałem pogłębić to doświadczenie. Przysiad energetyczny jest trochę głębszy. Stopy na szerokość bioder, z wydechem schodzimy w dół, wydech do końca. Opuść ręce w dół, opuść głowę, wypuść całe powietrze z płuc. I z wdechem unosimy się do góry, ręce w górę, wdech do pełna, odchyl lekko klatkę piersiową, otwórz, odchyl lekko tułów do tyłu, wdech i wydech.
I jeszcze jeden. Rozluźnienie. Poczuj, jak energia płynie przez całe Twoje ciało. Kręgosłup został uruchomiony, rozgrzany, wzmocniony. Teraz przejdziemy do klęku podpartego i w tym przypadku właśnie dla niektórych osób przydają się dwie maty, <clears throat> tak aby pod kolanami było miękko, dłonie pod barkami, <clears throat> kolana pod biodrami, palce stóp wyciągnięte w tył, z wydechem plecy w górę, głowa do dołu, z wdechem <clears throat> brzuch w dół, głowa do góry. Wykonaj pięć lub siedem powtórzeń. Następnie pogłębimy doświadczenie. <clears throat> Z wdechem przyciągnij prawe kolano do czoła, czoło do kolana. Z wdechem wyprostuj nogę w tył, unieś głowę do góry, ugnij prawą nogę w kolanie, unieś stopę wysoko i odchyl głowę do tyłu. Wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech. Odkładamy prawe kolano, teraz lewa strona. Następne ćwiczenie w tej pozycji. Prawa ręka z wdechem do góry, z wydechem w dół. Wdech i wydech. Lewa strona, ta sama ilość powtórzeń. Następnie połóż lewą rękę grzbietem na macie, opierając się na prawej dłoni, pociągnij lewą rękę daleko w prawą stronę, opuść bark, oprzyj bark i głowę na macie. Lekko dociśnij prawą dłoń, pogłęb skręt tułowia i pozostań w tej pozycji na trzy cztery oddechy.
Następnie z wdechem do góry i zmieniamy kierunek. I wdech do góry. Jeszcze jedno ćwiczenie. Ćwiczenie na stawy biodrowe w tej pozycji. Unieś prawe kolano do góry i zatocz trzy okręgi kolanem w jedną stronę, następnie w przeciwną. Zmieniamy stronę. Następnie połącz ze sobą stopy, rozszerz kolana na szerokość maty. Siądź na pośladkami na piętach, utrzymując pośladki na piętach, wyciągnij się daleko do przodu, oprzyj czoło na macie i rozluźnij cały tułów. Następnie cofnij jedna po drugiej ręce, opierając się na dłoniach, powoli unieś tułów do góry. W tej pozycji, jeśli jest Ci trudno ułożyć się do przodu, wyciągnąć i rozluźnić całe ciało, możesz użyć koca, zwiń sobie koc w wałek i ułóż wałek przed sobą. W ten sposób oprzesz tułów na wałku. Ważne, aby całe Twoje ciało rozluźniło się, abyś poczuła, abyś poczuł rozluźnienie w plecach. I wychodząc z tej pozycji, jedna po drugiej cofnij ręce do tyłu i opierając się na rękach, powoli unoś tułów do góry. W ten sposób. Następnie użyjemy paska lub gumy do rozciągania nóg, do rozciągania dołu kręgosłupa. Zgodnie z moim doświadczeniem i chyba nie tylko moim, wszelkiego rodzaju napięcia w naszym ciele zaczynają się generować właśnie od tylnej strony naszego ciała, poczynając nawet od łydek, ud, pośladków, pleców. Dlatego warto rozciągać we właściwy sposób te części ciała. Ułóż się na macie, uginamy nogę w kolanie, zakładamy sobie pasek Na prawą stopę, lewa noga leży prosto. Ten pasek pomaga nam również utrzymywać prawą nogę wyprostowaną i powoli dynamicznymi ruchami wydech, wydech, wydech. Rozciągamy prawą nogę kilkanaście razy. Odkładamy teraz prawą nogę, przekładamy sobie pasek na nogę lewą. Unosimy lewą nogę, noga prosta w kolanie, prawa noga leży na macie, również wyprostowana. Wydech, wydech, klatka piersiowa szeroko. Całe ciało rozluźnione, z wydechem poczuj rozciąganie nogi. Ta noga rozciąga również dół kręgosłupa, mięśnie w dole kręgosłupa, miednicę. I następnie jeszcze raz wracamy do nogi prawej. Teraz jednym ruchem przyciągamy po prostu tą nogę do siebie. Noga prosto, z wydechem poczuj, jak powoli noga się rozciąga. Oczywiście mięśnie, ścięgna. Oczywiście nic na siłę. Nie ciągnij za mocno, mniej więcej tak siedemdziesiąt procent Twoich możliwości, tak aby ta noga pracowała, aby nie było bólu. I zmieniamy. Spokojny wdech i wydech. Z każdym wydechem poczuj, że miejsca jest więcej. I odkładamy nogę na matę, zdejmujemy pasek lub gumę. Prawa ręka za siebie, uginamy prawą nogę w kolanie, stawiamy stopę na macie. Lewa ręka przy tułowiu, turlamy się na prawy bok, lewa ręka przed tobą i opierając się na dwóch rękach bokiem przechodzimy do siadu. Wstawanie z pozycji leżącej, bardzo ważne. Pokażę Ci jeszcze w tą stronę, jak to wygląda.
Prawa ręka za siebie, uginamy prawą nogę w kolanie, przytulamy się na prawy bok, lewa ręka przed sobą, unieś głowę, uginamy prawą rękę w łokciu i opieramy się na dwóch rękach, przechodzimy do siadu. W ten sposób wstawaj z pozycji leżących. Nawet jeśli nie ćwiczysz, tylko śpisz, w ten sposób wstawaj z łóżka. Zachowasz na dłużej rozluźnienie, relaks w plecach. Gdy już poćwiczysz trochę, gdy już twoje ciało jest wzmocnione, gdy czujesz się dobrze, yy, czujesz się na siłach do tego zestawu, możesz dołożyć jeszcze yy, dwa ćwiczenia. Ułóż się na brzuchu, ręce na wysokości klatki piersiowej, palce stóp podwinięte. Z wdechem powoli unosimy się do góry. Stopy w lekkim rozkroku. Dociśnij mocniej dłonie do maty, palce w śródręcza. Utrzymuj nogi wyprostowane, plecy proste. Pozostajemy w tej pozycji przez chwilę. Spokojnie oddychamy. Następnie przenosimy ciężar ciała do przodu. Rolujemy się przez palce stóp. Spójrz na palce stóp. W ten sposób przechodzimy z jednej pozycji do drugiej. Klatka piersiowa do przodu, pośladki ściągnięte w dół, w stronę kolan. Klatka piersiowa otwarta, głowa do góry. Wdech i wydech. Wdech i wydech. I jeszcze jeden wdech i wydech. Następnie układamy się w pozycji, w pozycji relaksacyjnej, w której rozluźnij całe swoje ciało. Stopy w lekkim rozkroku, dłonie wewnętrzną stroną do sufitu. Zamknij oczy. Spokojnie, głęboko oddychając, poczuj rozluźnienie w każdej części Twojego ciała. Na początek jeszcze je przeskanuj. Stopy, łydki, relaks. Kolana, uda, pośladki, relaks. Kręgosłup, plecy, relaks. Brzuch i narządy wewnętrzne, relaks. Klatka piersiowa, serce i płuca, relaks.
Dłonie, łokcie, ramiona, barki, relaks, rozluźnienie. Szyja, głowa i twarz. Relaks. Zamknij oczy. Zostań w tej pozycji na kilka spokojnych, głębokich oddechów. Poczuj, że całe Twoje ciało rozluźnia się. Następnie poruszaj palcami dłoni i stóp. Możesz jeszcze utrzymywać zamknięte oczy. Połącz ze sobą nogi. Prawa ręka za siebie. Prawa noga ugięta w kolanie. Lewa ręka wzdłuż tułowia. Przeturlaj się na prawy bok. Pozostań jeszcze w tej pozycji na kilka oddechów. I następnie opieraj lewa ręka przed sobą, prawa dłoń również i bokiem przechodzimy do siadu. W ten sposób spróbuj, doświadcz, jak będzie się ciało, działo, czuło Twoje ciało. Poczuj przepływ energii, poczuj nowe doświadczenia. Jeśli zanurzysz się w sobie do końca, poczujesz, doświadczysz również wszystkie rzeczy tego świata, wszystkie Twoje zadania, zajęcia na chwilę dadzą Ci wytchnienie i z nową energią będziesz mogła, będziesz mógł zabrać się za swoje życie. Namawiam, zapraszam. Jeśli masz jakieś pytania, jeśli coś chcesz zapytać, dowiedzieć się więcej, napisz w komentarzu lub też napisz w wiadomości do mnie. Jeśli uważasz, że ćwiczenia są te ok, udostępnij je znajomym, niech wszyscy korzystają. To jest prosty zestaw, skuteczny, warto spróbować. Do zobaczenia.